Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy przygotowywali serki typu włoskiego pod wędzenie. Ale zanim do tego dojdzie, będziemy musieli zrobić roztwór solankowy, w którym sery będziemy trzymać minimum dwanaście godzin. Tak optymalnie to dwadzieścia cztery godziny. No zobaczymy, jak nam wyjdzie. Tutaj mam sól kamienną niejodowaną, trzy litry wody, pojemnik na serek. Zaraz będziemy odmierzać sól. Roztwór solankowy zrobimy ośmioprocentowy, to znaczy na jeden litr przygotowanej wody, ochłodzonej już, dodamy osiemdziesiąt gram soli. Serki rozpakowane, umieszczone w szklanym naczyniu. Będziemy brali się za sporządzenie roztworu. Sól kamienna niejodowana, osiemdziesiąt gram na każdy litr wody. Mamy trzy litry, musimy wsypać dwieście czterdzieści gram. Wsypujemy. Chwilę mieszamy do rozpuszczenia. Woda jest letnia. I zalewamy serki. Musimy pamiętać o tym, żeby serki były dokładnie przykryte wodą. Akurat. Zobaczymy się jutro, jak już będziemy wędzili serki. Do zobaczenia.
Dzisiaj będziemy wędzili serki typu włoskiego. Na dworze zima. Od zeszłego wędzenia śnieg się utrzymuje. Temperatura na dworze minus trzy stopnie. Przygotujemy wędzarnię pod wędzenie. Załączymy, wygrzejemy ją. Temperatura czterdzieści stopni. No i powoli będzie się wygrzewać. Tworzymy szyber, żeby był swobodny przepływ powietrza. Wędzarnia po pierwszym wędzeniu nabrała kolor złocisty. Unosi się typowy zapach wędzenia. Zamkniemy i wygrzejemy przez około godzinę do półtorej. Serki moczyły się w solance dwadzieścia trzy godziny. Zaraz je wyciągniemy, obsuszymy ręcznikiem papierowym, obtoczymy w ziołach i przyprawach i zaniesiemy do rozgrzanej wędzarni. Przyprawy: czosnek niedźwiedzi, suszone pomidory, zioła prowansalskie, papryka słodka i czarnuszka. Serki mamy wstępnie osuszone, przyprawy mamy w miseczkach. Będziemy obtaczać serki. Zaczniemy od czosnku niedźwiedziego. Następne suszone pomidory. Zioła prowansalskie.
Ostra papryka słodka. Opłukam dłoń tylko. Ok. I czarnuszka. Serki obtoczone. Dwa pozostawiłem bez żadnych przypraw. Takie naturalne. Chciałem zobaczyć, jak smakują. Reszta w przyprawach, które wcześniej wymieniłem. Zaniesiemy je teraz do wędzarnika, aby obsuszyły się. Na pierwszy raz osiem sztuk, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wyjdzie. Nasze serki już w wędzarniku. Będziemy je obsuszać w temperaturze pięćdziesięciu stopni. Czasowo nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie dłużej niż godzina, półtorej. Temperaturę zwiększymy do pięćdziesięciu stopni. Włączymy nawiew i działamy. Serki obsuszały się półtorej godziny. Zobaczymy, jak wyglądają. No, są suche. Super. Możemy zacząć dymić. Wyłączamy nawiew, włączamy generator dymu. Temperaturę zostawiamy póki co przy pięćdziesięciu stopniach. Podpalamy zrębki z jednej i z drugiej strony. Zrębki mieszanka, olcha buk. Dymbox prawie pełny.
Jeszcze troszkę gęstość dymu zwiększymy. O. I około dwie trzy godzinki będziemy wędzić w stałej temperaturze pięćdziesięciu stopni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Półtorej godziny minęło. Zajrzymy do wędzarni. Zobaczymy, jak serki się mają. Pięknie się dymi. Temperatura pięćdziesiąt stopni, utrzymuje się. Zobaczymy, jak te serki wyglądają. Już piękny złocisty kolor nabrały. Jeszcze raz tyle samo czasu, półtorej godziny. I myślę, że będziemy kończyć. Minęła trzecia godzina wędzenia. Na dworze, jak widać, już ciemno. Zobaczymy, jak nasze serki wyglądają. Będę musiał się wspomóc tutaj światełkiem. No, proszę bardzo. Piękne kolory. Wyciągniemy je. Zaniosę do domu. Serki są już w domu. Po wędzeniu przytrzymywałem je jeszcze w otwartej wędzarni przez około godziny czasu. Temperatura była sprzyjająca na dworze, dwa stopnie na plusie. Także oczekiwały tam sobie do schłodzenia. Przekroimy serki, spróbujemy, zobaczymy, jak smakują. Na początek wezmę ten, który nie był doprawiony niczym. Zobaczcie, serek się nie rozpada. Piękne kawałki kroją się. Jest mięciutki w środku. Zobaczcie. Spróbuję. Mm. Gdzieś kiedyś wyczytałem, że ten serek po uwędzeniu smakuje podobnie jak oscypek. I tu jest racja. Bardzo pyszny serek. Zobaczymy jeszcze ten, który był obtoczony w płatkach suszonych pomidorów. Również się pięknie kroi, nie rozpada się. Rewelacja. Zobaczcie. Też spróbuję.
Niebo w gębie. Nie będę Wam robił więcej smaka. Także polecam bardzo wędzenie serków. Trzymajcie się. Do następnego.